Siema, w dzisiejszym odcinku zagram sobie znowu z Mattyniem oraz Mendim i znowu zagramy sobie w Robloxa, tym razem na VR-ze i ja będę sobie grać jako widz, jako wy z wami, a Mendi i mattyniu będą nami sterować. Jeśli chcielibyście wziąć udział w takim odcinku jak dzisiaj, bo właśnie graliśmy z widzami, z wami, to pamiętajcie o wpadaniu na Discorda. Ten odcinek jest taki troszeczkę mniej beczkowy, w sensie, że z Robloxa, tylko raczej bardziej cieszymy się gierką, bo w sumie było bardzo fajnie, więc dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, dajcie łapki w górę oraz subskrypcję po więcej. No i co, nie przedłużam, miłego oglądania. Ty, pa, jestem przy twojej lewej ręce, Mati.
<laughs> Na Gwiazdę Śmierci poleciał. Który to ty, guzik?
Gwiazda śmierci? O kurde, ty, weź mnie na Gwiazdę Śmierci. Jestem tym takim, o.
A ten basicowy?
Tam, basicowym, no.
Dobra, to wszyscy lecą. Stój, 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 uwaga.
<laughs> Oho. <laughs> Ej, nie trafiłem, no, a tam coś jest, bez kitu.
Proszę.
Dobrze, szybciutko z nimi. Co ty za brzydkie słowo napisałeś?
Chodźcie, <laughs> no.
Chodźcie, bez przesady, tak? Nie przeklinaj.
Przepraszam, przepraszam.
Poniosło cię odrobinkę.
Trochę tak, trochę tak. O, idą, idą, dobra, dobra, pa.
Dobra, i co te przyciski robią?
Nie wiem, ale ja już zapierdalam.
Pytanie.
Tutaj widzisz, masz tam.
Aha!
<laughs> Kurwa.
Już idziecie? Dobra.
<laughs> Nie, no i do lawy trafiłem, no Jezus.
Sorry.
Od razu, jestem taki słaby.
Dobra, i teraz, o Jezus Maria, uciekaj stąd.
<laughs> Kurde. Nie wiem.
O, tu guzik biegnie.
Nigdzie nie biegnę. O kurde, ej, to się, a to się... Dobra, dobra, dobra. Łatwo, łatwo.
Ej, którym ty do góry latasz?
Kurwa, dobra, jest.
Co się stało? Ja lewym tym, lewą gałką.
Udało mi się.
Lewą i... A, prawą. Prawa góra, dół to lecę wyżej, niżej.
Ja, kurde!
Kurczę, ja nie mam Oculusa, to ciężko mi stwierdzić, co to znaczy.
Nie.
Klik.
Aha, no to...
Aha, to są takie kolce.
Kurde. Mendi jest za dobry w tę grę. Kurz, wyjebało tam strasznie do góry. <laughs>
Nie umiem ich łapać. Dawaj, biegnij, biegnij. Dawaj, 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 dawaj.
No, nie ma.
No przechodź, przechodź.
Nie łapię się.
<laughs> Oni się boją przechodzić, ty, no co jest?
Ale co zrobiłem?
Dobra.
<laughs> Jesteś tak...
No nie mogę go złapać.
A,
No dawać, dawać, dawać.
paniaczek.
Skoczyłeś.
Chłopie, bo jestem dobry w tę grę po prostu.
O nie, nie to kliknąłem, chciałem kogoś wyrzucić.
Idź ktoś. A,
Nie działa przycisk!
ale Mendiego robię tutaj. Ale go robię.
No nie. Dobra.
Nie! Jezus, dobra.
Aha, dali się zbejtować, tutaj nie ma żadnej broni. Tutaj jest chłop.
Co to jest?
A nie, fuck.
Patrz tutaj, patrz, patrz, na kolce.
Nie!
O kurde, co jest?
Nie! No kurde! A, już byłem tak daleko. Ale Mendi.
Nie przejdziecie. <laughs> Nie przejdziecie, chłopy.
Nie.
Patrz. Co?
O. Oj.
Nie da, nie dać rady, za słabi jesteście. Łatwo, łatwo, łatwo.
Za słaby, to może będę żonglował.
Kurwa, jak mnie wyjebało!
Jezu.
O, gdzie jest guzik jesteś?
Nie, trochę...
Jestem już przy was. O, tutaj widzisz, widzisz? Na dole.
Patrz, o, Marty ci pokazuję.
Okejkę mi pokazujesz.
No łapkę w górę.
Łapkę w górę.
Jak się wysyła?
<laughs> Jesteś fuckersa, myślałem, że pokazałeś. <laughs> Pokaż fuckersa.
Nie umiem, mogę tylko kontrolować trzema palcami.
Łapka w górę, widzowie.
A ja mam tylko jeden. O.
A czemu ten twój kciuk jest taki jakiś po wylewie?
Nie no, bo mam tak, a o, mogę go tak jeszcze wyginać.
Wow, masz bardziej zaawansowany sprzęt, ja mogę tylko pokazywać palce i robić takie...
Shy, pipo shy.
Pipo shy.
<laughs> Dobra, we mnie ten. Ej, można grać ludźmi w ping-ponga?
No możemy.
<laughs> To ja chcę być grany w ping-ponga.
Ty, ktoś ma nick czarny kitas.
<laughs> Czarna kita, nie czarny
Ciekawe, co to może znaczyć.
Nie?
kitas.
Ojejku.
Gdzie jest ping-pong?
Paletkę.
Tam jest ping-pong? To ja chcę być ping-pongowany.
Masz drugą?
<laughs> Co chcesz zrobić?
Idę po drugą.
<laughs> Zgnieść ich?
A ty jesteś przy drugiej?
Podrzucę ci ich.
O, siema, siema.
Ja ich trzymam.
Guzik, jesteś tutaj przy drugiej?
No, dawaj mnie na drugą. O kurwa, jebnął mnie, ty możecie
Lecę.
O, jak się odbił!
Gotowy?
mną grać.
Przygniatamy?
Nie, <laughs> ja proponuję podrzucić, a ty ich
Dobra.
Zgniatamy.
walić na łeb. Uwaga, raz, dwa, trzy. No, przykleili się.
Jak to jest? <laughs> Jak to wygląda?
Dobra, może ich po prostu pierdyknę.
O, poleciało.
Oj, coś mi się paletka zbugowała.
Strasznie dziwnie to wygląda.
A da się ich przygnieść?
Ła, kurwa, da się.
Guzik, da się?
O Jezu, jak mnie zgniotło! Jest...
Ty.
O!
A co to jest to?
Prosto tutaj.
Aha, ale zajebiste!
Paru leci ciebie.
Co jest grane?
Perła.
Pełna moc.
Moja czerwona perła.
Będę na ciebie wjeżdżał.
Ty do czego?
Gotowy?
Mogę wam...
Dobra, ja wjeżdżam w ciebie, dobra, idealnie, patrz na to.
Ale będzie tutaj. Śmigło ci zrobię dla widza.
Będzie tutaj. Będzie tego. Oho!
O nie!
Co?
Ty, one się rozbiły o siebie, faktycznie.
Oho, chyba czerwony wygrywa.
O! Nie, nie, nie mów tak nawet. Jak nosorożce wyglądają, przytulają się.
<laughs> No
Nie.
O!
O, tam wbił ziomek! Dobra, to ja też tam wbijam.
Ty, one strzelają!
Co?
Tam są, ludzie mogą sobie wziąć armatę i strzelać chyba z tego co widzę.
Idę tam!
Kurde.
<laughs> Muszę tam być.
Ale to...
Widzisz na niebieski też.
<laughs> Czemu mi zabierasz moich kompanów?
O!
Bo ja nie mam żadnych!
<laughs> Bez kitu
No jak masz trzech? Ja dwóch.
Mam trzech?
mogę strzelać rakietami. Znaczy ty...
Rakietami statku.
Bo to są nowoczesne, tak?
Mój to nie!
Nowoczesny tak.
Nie!
Zatopiliśmy go!
Co? Jak to się stało?
Strzeliłem 5 razy z tego, z armaty.
Aha, to byłoby na tyle, tak?
<laughs> Nie.
Mhm, no fajnie.
O, pojawił się, pojawił się.
O jest, jeszcze jeden, dobra.
Zajebiste, ty. O kurde. Dobra.
Dobra, ale jeszcze nie mam nikogo na statku.
O kurde, ale napiera.
Pełna moc!
No piątka. Nie.
Kurde, nie Nie, co zrobił w ogóle?
O kurczę! Jaką szarżę zastosował, ty!
Dobra, dobra, pyist, ale on się podłożył pod armatę. Pa, pa.
O!
Nie no.
Zaraz, zaraz utonie.
Abordaż zrobił.
Zaraz utonie.
Co to za abordaż tam jest? Halo, co za przetrwanie na inny statek?
<laughs> Ale napierdalamy.
Proszę o zatopienie czerwonej jednostki.
Ale strzela niebieską.
Ej, to jest mocne.
Leć tam, pomóż im.
Dobra.
Ej, musisz obrócić prawą stroną, nie, czy lewą stroną. Lewą stroną musisz obrócić w stronę czerwonego statku, Mati, bo nie możemy zarmatować.
Nie, ja mam inny pomysł.
<laughs> Nie, nie weźmiesz tego statku po prostu w ręce. <laughs>
Nie no, <laughs>
Jak nie...
Jep, jep.
Jeżeli nie będą mieli załogi, to na pewno nie wygrają. To o! O Jezu, odbił się, złapię go. Chodź, chodź na rękę.
Guzik sam będzie na swoim. <laughs>
Co?
Chodź na rękę, szefie.
Zostaw, napisał ci zostaw. <laughs> To nie jest twój sprzymierzeniec.
A on był z niebieskiego akurat. To jest mój kolega.
Zostaw, ale mówi zostaw, zostaw.
Kurde, starałem się go wrzucić na statek i wyszło jak zawsze.
Ej, my to nie my? Niebiescy to no? Nie.
Nie, to ten statek was atakuje dopiero.
A, dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Pist, pist.
Ja was zatopię całym
Co tutaj jest?
Gościu, ale dostałeś.
statkiem. Bez załogi.
Sassy do mnie podszedł jakiś typ. Sassy. Ale dostajesz.
A jak działa to? Jak działa ten tor przeszkód? Jest tutaj ten ziomeczek.
Aha, zostawiłeś swój statek, tak po prostu. Nawet nic nie mówiąc.
Tak, zostawiłem statek.
Kurwa, a ja tu...
Ja teraz jestem w lepszym miejscu.
Za kogo ja walczę?
Oj!
<laughs> Teraz lepsze miejsce.
Nie mogę wam pomagać, wariaciki. Dobra, skaczę.
Ja se płynę na statek czerwony, a tu gostek mnie strąca. <laughs> Zatopiony!
Tutaj.
S, S, ale łatwo.
Nie, no ten gościu to jest jakiś najgorszy parkurowiec świata.
Wziąłem. No i co do góry nogami?
Masz też jest zatopiony, wiesz? A nie, jednak nie.
<laughs> Dawaj na parkour mnie zanieś.
Tylko ten parkour jest taki chyba do oglądania raczej przez nas.
To na ten, na ten zielony, na ten żółty parkour.
No to lecimy tu na wyspę jakąś. To jest jakaś wyspa.
Oho. No to jest ognicho.
Jeszcze obserwuję jakiegoś wariacika, co skacze.
Ty, spuściłeś mnie i mnie to przeteleportowało gdzieś. A, i znowu jestem na respie.
No nie, a dobra, i tu <laughs> prawie wyszło.
Prawie.
Pa, normalnie, normalnie.
O!
Tak o.
Dobra.
Okej, a to nie jest chyba jakieś mega trudne tutaj.
A, żartowałem.
Kurwa.
Ale to tobie guzik, o nie!
O, jeszcze żyje, a nie, już nie żyje.
Miał być prank.
Dobra.
Dobra, dawaj, przeskakuj, wariacie.
<laughs>
Ale my giga prank.
<laughs> Pyk, pyk, zajebiście.
Ty... Wow.
Dobra, i teraz gdzie?
Trzeba uważać, bo jest spadająca dłoń z powietrza.
<clears throat>
Nie, żartuję, nie będzie taki. No idź ktoś tędy!
No ja pójdę. Nie!
Dawaj guzik, chodź.
A! O Jezus!
Jezus, guzik.
<laughs>
Nie strasz człowieka.
Co tu się robi?
Skoczysz tutaj sam?
Nie, właśnie. O! A, bez kitu winda taka, ty! O, dobra, dobra. Okej, okej, okej. Okej, okej, tak.
Dobra.
Dobra, dobra.
Gdzie ty w drugą stronę, guzik?
To ja bym musiałem...
O Jezu, spadł jakiś gangster.
O, dobra. A tutaj, a co jest? Nie, a nie w tę stronę? A, nie, nie w tę.
Nie no tutaj zobacz, co ty.
A, okej, bo to też jest taka... O, dobra, dobra, dobra. Schody do nieba.
To jakaś Wersow tutaj skacze.
<laughs> I co tu dalej?
Wersow.
Ale nie, Wersow! Mam cię, złapałem cię.
No dobrze, jebać ją.
Co?
<laughs>
Co ty mówisz?
To jest czarna kita.
A nie czarny kitas?
<laughs> Nie.
Ja miałem wrażenie, że tam S było. No dobra, przeskakuj, Gandalf.
Guzik.
Co jest? Aha, bo tylko dlatego, że ty dasz rękę, to ja nie spadłem jeszcze.
Po paluszkach. Panie Gandalfie, tutaj
Nie opierdził, ale mnie uratował, wybawca.
Winda, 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 winda.
Dobra, dobra.
Przeskakuj.
Z Wersow tu wchodzimy. Okej, okej. <laughs> Cześć, wcale cię nie wyzywałem przed chwilą.
Okej, okej. Potrzebuję, Mendi, twojej ręki na most.
A, poczekaj, bo tu prowadzę ich.
Dobra, będę przekładańca robił.
Podańca, idealnie.
Pa, pa, pa. My już idziemy z Wersow.
Dobra, ale zrobiłem przekładańca.
Poczekaj, wykorzystam twoją
Pyk.
Musisz zastosować technikę przekładańcową.
technikę.
O Jezu, zrzuciłem go chyba!
<laughs>
Ciężko jest, pomogę ci.
O, o, o.
Dobra, chodź.
Pyk, pyk,
Dawaj, skacz.
Tylko tutaj jest problem, nie wiem dokładnie jak to działa, bo ja chciałem pomóc i chyba go zrzuciłem.
zajebiście.
Dobra, niech leci.
Jo, oj, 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 spadłem, no nie. <laughs> Ale mnie...
Dobra, chodź Wersow, szybko.
Ja nie wiem.
No, było tak blisko. <laughs> Stoi tutaj 10 osób i tylko nad nimi jest napisane a my.
Pokaż, o kurde.
A my.
Dobra.
Dobra, tutaj mamy tego, patrz. Tego.
Pyk.
Chodźcie, wskakujcie.
Dzięki. Halo, a my? <laughs> Nie, sadgę. Zapomniani.
Dobra, Ha.
A jest taka satysfakcja z tego chyba, to nie? Ej, jak się...
O Jezu, chyba to ich zabiło.
A, dobra, dobra, okej.
Idź po prostu, guzik.
<laughs> Chyba to ich zabiło.
<laughs> Idź sobie na to.
Bej! O kurde, jak szef normalnie.
Na środku. Tu, a dobra.
Dawajcie chłopy, bo ja już nie mam ręki. Wskakujcie tam.
Co tu robi żywiec zdrój? <laughs> Wypierdalaj.
O, dobra, leć mi do ryja.
Ale jesteśmy szefami. Czekamy na resztę ludzi, żeby móc polecieć samolotem.
Ty Guzik, co ty tu robisz?
No ja przyszedłem, chłopie. Pa, normalnie jak szef se siedzę teraz.
A widzisz moją buzię?
UW, no. <laughs> Myślałem, że mnie tak teraz jebniesz po prostu.
O tak, patrz.
<laughs> Widzisz? A widzisz moją buzię? <laughs>
O!
O nie.
Nie ma.
Guzik.
Nie ma, nie ma takich. Patrz to. Kurwa.
O Jezu! Nie!
<laughs> Zleciałem. No nie.
Gdzie jesteś, Guzik? Chodź na tor
Na początku parkura.
O!
ping-pongowy.
Na początku parkura. Chcę polecieć samolotem.
Chodź na ping-pong.
Idę, idę.
Timus.
O, o, o. Zajebiście. No i gituwa.
Proszę zapiąć pasy, bo rzucam.
Dobra, skakuj tam.
Ty, czekajcie, coś konkretnego.
Skakuj do Matynia.
Nie no, będą dwa samoloty, no.
<laughs> Co jest?
A, dobra.
Coś konkretnego trzeba z nimi zrobić.
Dobra, możemy się bawić jak małe dzieci chyba.
<laughs> Kurwa, nie wiem.
Ciekawe, czy oni będą żygać po tym.
Będę żigał,
Dam im na przykład tutaj.
Albo rzuci.
będę żigał.
Kto wyżej rzuci? Kto wyżej rzuci?
O. Kto wyżej rzuci, to muszę wziąć do drugiej ręki ich na chwilę.
Kto wyżej rzuci?
Dobra. Dawaj, pierwszy rzucaj. Ło, to całkiem wysoko. Nie wiem, czy to podbije.
<laughs>
Dobra.
Uwaga.
Nie.
Mój...
O, sam jeszcze dobra.
A mój... Dobra, mój jakiś...
Kurwa, co tu się dzieje? Jak się kręcę wokoło w ogóle?
Jak ty żeś tak mocno rzucił?
Ła!
Ale pływaka!
O, wybuchło! Wybuchło!
Bumerang, złapię go! O nie! Chciałem go złapać i poleciał w siną dol, jak się rozbił.
<laughs> Ja jakoś wybuchnęliśmy, ja nie wiem, co się stało. World Trade Center.
Bumerang.